Wierzę, że w końcu każdy z nas doświadczy tego, że obietnica Boża się wypełni. Że to, co Bóg ci obiecał, się wypełni. Co by to nie było. Czy to będzie nawrócenie całej twojej rodziny? Czy to będzie to, że będzie ci się dobrze wiodło w biznesie? Czy to będzie to, że w końcu znajdziesz żonę, męża? Czy to będzie to, że w końcu będziesz mieć dzieci? Cokolwiek to nie jest. Przyjdzie dzień, w którym Boża obietnica się wypełni. Amen? I w Izajaszu w pięćdziesiątym piątym rozdziale po prostu jest napisane, że tak samo jest z moim słowem, mówi Bóg. Wychodzi ono z ust moich nie po to, by wrócić do mnie bezowocnie, lecz aby wypełnić moją wolę i spełnić to, z czym je posłałem. I nie naszą troską jest to, żeby to słowo się wypełniło. Tylko Bóg mówi, ja zatroszczę się o to, żeby to słowo przyniosło owoc. Dlatego, że nie po to je wypowiadam, żeby je powiedzieć i tyle. Tylko jak Bóg coś mówi, to mówi to po to, żeby rzeczywistość się zmieniła. Mówi to po to, żeby przyszła zmiana. I złapanie się obietnicy, złapanie się tego, co Bóg, jaki jest Boży, złapanie się tego, jaki jest Boży plan, pozwala nam wejść w miejsce, w którym nie stajemy już według okoliczności, tylko stajemy według Jego obietnicy, według Jego słowa, według tego, co On zaplanował. Nie ma innej drogi, niż złapać się tego, co On powiedział, żeby zmieniło się nasze myślenie względem tego, przez co przechodzimy. Dlatego, że każdy z nas, dookoła, dookoła każdego z nas po prostu coś się sypie, gdzieś jest trudno, coś nas trzyma. Każdy z nas to ma. Dlatego, że taki jest świat. Ale żeby żyć nie przez to, jakie są okoliczności, nie przez to, gdzie świat nas popycha, tylko żeby żyć według tego, co Bóg dla nas zaplanował, musimy złapać się Jego obietnicy. Dlatego, że to zmienia naszą perspektywę. To, zmie- to po prostu zmienia tą klapkę w naszej głowie, że zdajemy sobie sprawę z tego, że zasiadamy w miejscach niebieskich. Dlatego, że Jezus oddał za nas swoje życie. I tylko to, że obietnica w końcu się wypełni, pozwala nam przetrwać.
Zgadzacie się ze mną? Po prostu nie ma, nie ma innego powodu, dla którego mielibyśmy trwać w tym wszystkim, że Bóg jest taki wspaniały i że ma dla nas dobre plany. To jest właśnie obietnica. To, że my się jej łapiemy i mówimy, Bóg ma dla mnie dobre plany, nawet jak teraz wszystko jest źle. Bóg ma dla mnie dobre plany. Więc złapanie się obietnicy nie jest niczym innym, jak złapaniem się wiary. Dlatego, że jak ktoś ci mówi, słuchaj, obiecuję ci, że będę z tobą do końca życia, no to złapanie tej obietnicy oznacza, wierzę ci. Okej, tak będzie. I nawet jeżeli później okoliczności są trudne, to trzymamy się tego słowa, które zostało wypowiedziane. Jeżeli Bóg mówi, kocham cię od samego początku do samego końca, bez względu na to, co zrobiłeś, gdzie byłeś, to tego się trzymamy. I nie ma innej możliwości. Nie ma innej możliwości. Bóg nie zmienia zdania. Okej? Po prostu Bóg jest wierny. I jak wypowiada słowo, to ono potrafi zmienić życie. Jeżeli się te, jeżeli po prostu naprawdę złapiemy się tego, że w końcu to się wypełni. Nawet jeżeli to jest perspektywa najbliższych dwudziestu pięciu lat. Co z tego? Czym jest dwadzieścia pięć lat w perspektywie wieczności? To jest mgni- mgnienie oka. Nawet nie. W, w tym wszystkim chodzi o perspektywę. Jeżeli zasiadamy w miejscu niebieskim, wszystko jest pod naszymi stopami, to nasza perspektywa patrzenia na okoliczności jest inna, tak? Bo patrzymy na wszystko z góry. Więc nasza perspektywa się zmienia. Jak łapiemy się Bożej obietnicy i mówimy, będę się tego trzymać, choćby nie wiem co, to nasze myślenie na temat okoliczności się zmieni. Bo wiesz, że na końcu tej drogi jest wypełnienie Bożej, Bożego Słowa. I w Biblii było wiele osób, które trzymały się tego, co Bóg im powiedział. Było wiele osób, które złapały się obietnicy, którą dostali od Boga i nawet jak okoliczności były trudne, nawet jak po prostu wszystko szło nie tak, jak powinno, to oni trzymali się tego słowa, które mieli. Na przykład Maryja oczekiwała Jezusa. Anioł do niej przyszedł i powiedział jej: poczniesz i porodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. I od, od tego momentu do momentu, w którym ona rzeczywiście zobaczyła Jezusa, minęło dziewięć miesięcy, tak? Czy nie? <laughs> Czyli chwilę czekała. Dawid czekał na to, aż zostanie królem. W Psalmie sto trzydziestym drugim Bóg mu jest napisane: a Pan złożył Dawidowi nieodwołalną przysięgę i od niej nie odstąpi. Więc jeżeli Bóg złożył coś ta-, takiego dla Dawida, to dlaczego obietnic, które Bóg składa nam, my ich nie traktujemy poważnie? Jak traktujemy Boże Słowo poważnie, to ono zmienia nasze życie. To ono sprawia, że patrzymy na, na wszystko inaczej. Nie ma innej możliwości. W Jezusie wszystko się dokonało. Wszystko. Każda twoja potrzeba została zabezpieczona. Wszystkie twoje plany na przyszłość się wypełniły. Każdy twój grzech został odpuszczony. Każda twoja choroba została pokonana. Twój wstyd został pokonany. Każde przekleństwo zostało złamane. Więc jeżeli bierzemy to na poważnie, to dlaczego żyjemy tak, jakbyśmy nie brali tego na poważnie? Tak jakby to było takie, no tak ktoś tak powiedział, ale no okej. To od nas, to od naszej decyzji zależy, czy nasze życie się zmieni, czy nie. Od tego, od przemiany naszego myślenia. Oczekiwanie wypełnienia obietnicy pozwala nam stanąć w miejscu, w którym jesteśmy dostępni dla niej. Nie stawia nas w miejscu, w którym teraz się tak strasznie postaramy, żeby ta obietnica się wypełniła. Tylko oczekiwanie wypełnienia obietnicy stawia nas w miejscu, w którym jesteśmy dostępni, żeby ona się wypełniła. Rozumiecie, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jak Bóg coś wypowiada, wracamy do początku, jak Bóg coś wypowiada, to On się troszczy o to, żeby to się wypełniło. To nie jest naszym staraniem. Nasze współdziałanie z tym jest w miejscu, w którym mówimy tak. I później już nie musimy wkładać strasznej siły i wysiłku do tego, żeby nasze, żeby Boże obietnice się wypełniły. Rozumiecie, o co mi chodzi?
Więc przyjdzie czas, kiedy to się wypełni. Prędzej czy później. Prędzej czy później. Nieważne kiedy. Nieważne jak długo będziesz musiał czekać, czy będziesz musiała czekać. Te obietnice, które Bóg złożył w twoim sercu, pragnienia, które masz, one się wypełnią. Nie ma innej możliwości. Amen? Amen. Amen. Boże, Ty jesteś taki dobry. Boże, Ty jesteś taki wspaniały. Przypomnij nam dzisiaj obietnice, które złożyłeś w naszym sercu. Przypomnij nam dzisiaj te rzeczy, o których często zapomnieliśmy, bo czekaliśmy już tak długo. Wzmocnij naszą wiarę, naszą wiarę w miejscu, w którym jej brakuje. Dlatego, że kiedy my jesteśmy słabi, to Ty jesteś mocny. Wejdź dzisiaj w, to, dzisiaj w każde miejsce z oczekiwaniem, z oczekiwaniem w wierności. Dlatego, że chcemy być Ci wierni, Panie. Nie chcemy skakać z kwiatka na kwiatek, ale chcemy być Tobie wierni. Bo Ty nas tego uczysz, Ty nas uczysz wierności. Dzięki Ci, Panie, bo Twoje słowo nie wraca do Ciebie bezowocnie. Jeżeli masz w swoim życiu jakąś obietnicę, na której czekasz wypełnienia, stań teraz przed Bogiem i powiedz: Boże, ja tak bardzo czekam. Naprawdę czekam. I będę wierny oczekiwaniu. Dlatego, że Ty nie pozwalasz, żeby Twoje słowo wróciło do Ciebie bezowocnie. Dzisiaj, dzisiaj deklarujemy, Panie, że bez względu na okoliczności będziemy trwać w Twojej obietnicy. Bez względu na to, jak ona w tym momencie wydaje się nierealna.
Przyjmujemy Twoją perspektywę. Przyjmujemy Twoje spojrzenie na tą sytuację. I stajemy w miejscu wiary, że to się wypełni. Stajemy w miejscu wiary w Twoje słowo, w to, co Ty powiedziałeś. Taka jest nasza deklaracja, że nie będziemy szukać z prawej i z lewej strony, tylko będziemy trzymać nasze oczy na Tobie.